Kamienia nie podnieść, jakim jest nasze serce, czyli wolna wola, czyli to, że wybieramy zamiast miłości nienawiść i lęk, zamiast pokoju strach i wojnę, zamiast dobra zło. Powtórzmy ten fragment, ponieważ on jest dla nas bardzo ważny na dzisiaj. Trzy, cztery. Wszyscy za. Pozbawieni są chwały Bożej. Nie ma sprawiedliwego ani jednego, czytalibyśmy dalej. Rzymian sześć, dwadzieścia trzy, trzy, dwadzieścia trzy. Chcę was zapytać, kto na tym poziomie konferencji nie czuje grzech? Bo grzechu nie trzeba czuć, nie musisz czuć grzechu. Kto uznaje swój grzech, może teraz wstać. Ja nawet nie siadam. Niektórzy są niepewni. Okej? Panie Boże, zobacz, to są grzesznicy. Stoimy przed Tobą. Dziękuję wam za to świadectwo. Zaklaszczcie sobie. Dziękuję, usiądź. Nie chodzi o to, że klaszczemy za to, że jesteśmy grzesznikami, ale za to, że uznajemy tę prawdę. Wiecie dlaczego? Byłem w takim kościele, który był wypełniony po brzegi, głosząc rekolekcje, widziałem, jak po takiej zapowiedzi kilka osób stało, a reszta patrzyło: grzesznik. Nierozpoznanie tego, że jestem, jestem tym, który potrzebuje Jezusa. To jest nierozpoznanie tego, że potrzebuję lekarza. To jest zamknięcie tak naprawdę na zbawienie. To znaczy, ja sam dla siebie staję się Panem. Jakie konsekwencje wprowadził grzech? Poproszę o kolejny slajd. Przeczytajmy wszyscy razem. Trzy, cztery. Go człowieka grzech wszedł do świata, a przez grzech śmierć i w ten sposób przyszła na, na wszystkich ludzi, ponieważ wszyscy zgrzeszyli. Przez jednego człowieka grzech wszedł na śmierć, na świat. Mówi list do Rzymian, rozdział piąty.
Zobacz, że w momencie grzechu, który się dokonał, została zerwana harmonia na takich czterech podstawowych płaszczyznach. Po pierwsze, został wprowadzony bałagan w relacje między ja Bóg. Adam zaczął się chować. Usłyszałem twój głos w ogrodzie, przestraszyłem się, bo jestem nagi. Bóg mówi, Adaś, kto ci powiedział, że jesteś nagi? <clears throat> Relacja on, drugi człowiek. Kobieta, którą postawiłeś przy mnie, dała mi owoc z tego drzewa i zjadłem. Kogo obwinia w pierwszej chwili Adam? Siebie? No nie. Tę, która była kością z jego kości, tę, która była ciałem z jego ciała, tę, która była najbliżej niego. On jej nie uchronił, a ona mu dała. No taka jest prawda. Więc relacja z drugim człowiekiem zaburzona. Adam się boi, jest, ma zniszczoną relację harmonii, którą ma sam w sobie. Mało tego, to są tylko trzy płaszczyzny, jest czwarta płaszczyzna całkowicie rozwalona. To jest ten problem, który jest zaburzeniem harmonii w relacji człowiek-świat. Bo do momentu grzechu Adam pracował i nie odczuwał zmęczenia, ale cieszył się pracą. Bóg pracy nie wymyślał jako upokorzenie dla człowieka, tylko odwrotnie. Praca dawała radość, szczęście. Pamiętacie, co się stało po grzechu? Ta harmonia całkowicie została zaburzona nawet w tym aspekcie, wobec stworzenia. Musimy trochę skracać, bo czas ucieka, wieczność czeka. Idziemy dalej. Przeczytajmy kolejny fragment. Nie wiem, czy go dobrze widać. Próbowałem go wyciemnić, ale widzę, że biały byłby lepszy. Trzy, cztery. Wszystko bowiem, co się czyni niezgodnie z przekonaniem, jest grzechem. Tak powiedział święty Paweł. Wszystko bowiem, co się czyni niezgodnie z przekonaniem, jest grzechem. Najtrudniejszy po uznaniu swojej grzeszności, najtrudniejsze, co nam towarzyszy, by zmierzyć się ze swoją grzesznością, to rozpoznanie tego, co jest rzeczywiście problemem. Rozmawialiśmy przed konferencją i rzeczywiście nie chodzi tutaj o to, żeby szukać grzechu tam, gdzie grzechu nie ma.
Ale chodzi o to, żeby wyeliminować te miejsca, te sytuacje, które wprost w grzech nas wprowadzają. Żeby być człowiekiem, który używa swojego rozumu, żeby nie dać się zwieść na ułudę pięknego opakowania, ponieważ zobacz, że szatan nie kusi nas czymś, co jest ohydne. Nie kusi nam, nas czymś, czego nie chcemy wziąć. Grzech przychodzi pod osłoną czegoś pięknego, dobrego. No sięgamy ręką po coś, co wydaje nam się dobre do momentu, kiedy po to sięgnęliśmy. I w momencie, kiedy po to sięgamy, okazuje się, że to przynosi smutek naszej duszy, rozczarowanie, ból, jakiegoś kaca moralnego. Święty Jan od Krzyża był fantastyczny w opisaniu grzechu, ponieważ on mówił, że grzech, porównał grzech, który nas wiąże, do y, związania ptaka. I on mówił, że ptaka można związać grubą linką i ten ptak będzie leżał i nie poleci, ale można związać też cieniuteńką nitką. Nie wiem, czy robiliście, kiedy byliście mniejsi, młodsi, takie doświadczenia. Ja różne doświadczenia ze zwierzętami robiłem. Nie zawsze pochlebne. Po prostu patrzyłem, jak się zwierzęta zachowują. Ten sam ptak, jak on najpierw jest związany postronkiem, kiedyś, no trzydzieści lat temu na wsi postronek, gruba linka, dla tych, którzy nie wiedzą, o czym mówię. To było coś normalnego, tak? Kiedy tego samego, tą samą kurę zwiążesz nitką, po tym pierwszym doświadczeniu ta sama kura leży i, i, i się dalej nie rusza. Ale kiedy za trzecim razem po takim doświadczeniu zwiążesz tą samą kurę powietrzem, to ta kura też myśli, że jest związana. Tak działa grzech. W każdym kierunku. Czy to jest grzech ciężki porównany przez Jana od Krzyża do grubego sznura, czy to grzech lekki porównany do nitki, czy też ja dodaję, nie wiem, czy mi wolno, ale po prostu to robię. Powietrze, którym wiążemy siebie samych, to jest ostatnia, ostatnia z sytuacji grzechy międzypokoleniowe, nie? Jezus odpuścił wszystko na krzyżu, przełamał śmierć, zadał śmierci śmierć, a my będziemy się uzdrawiać do piątego pokolenia, nie? Jezu, jeszcze dłużej, prawda? W końcu aż episkopat musiał się zająć tą sprawą i wydać oficjalny komunikat, że no zaraz, to po co odkupieńcza śmierć Jezusa? Halo!
Rozpoznanie swojego problemu to, to jest najpro, najprostsze rozpoznanie swojego problemu to jest zawołanie do Ducha Świętego, ponieważ to Duch Święty jest najlepszym dawcą najlepszych rachunków sumienia dla nas. Co On robi? On pokazuje nam rzeczy, które nigdzie nie zostaną zapisane. Pokazuje nam rzeczywistość, której my nie widzimy sami z siebie, bo jesteśmy zaślepieni. Jeżeli chcesz rozpoznawać, co ciebie trzyma, co ciebie wiąże, co nie pozwala ci, żebyś biegł, biegła za Jezusem, proś, Duchu Święty, daj mi światło. On jest mistrzem, ale nie oskarżania, jak ten, który jest naszym przeciwnikiem, ojciec kłamstwa. On jest mistrzem wydobywania nas z otchłani grzechu. On jest mistrzem budowania nas w pokazywaniu prawdy, która nas wyzwala. I mogą być to rzeczy, e, które są publicznie zgorszeniem dla wielu, a my ich nie dostrzegamy. I mogą być to rzeczy, których inni nie wiedzą, a my je robimy i będą one grzechem faryzejskim, ponieważ wszystko zewnętrznie będzie super, a w środku plugastwo, bieda, pustka, nędza. Duch Święty radzi sobie i z jednym, i z drugim. Kiedy rozpoczynaliśmy tę konferencję, modliłem się i miałem, słuchajcie, obraz. Ja po prostu aż nie wierzyłem tak do końca, mówię, przecież jeszcze nawet nie poprosiłem o to, żeby Bóg dał mi jakiś obraz. Miałem obraz, jak stajemy i robimy taki gest, jakby strząchnięcia z naszych, z nasz, z naszych ciał czegoś, co do nas przy, było przyklejone. I obserwowałem oczami wiary, co się wtedy dzieje. I wiecie, co widziałem? Że w mocy Jezusa Chrystusa jesteśmy w stanie zrobić coś, czego nie jesteśmy w stanie zrobić sami z siebie. Że to Jezus daje nam łaskę oderwania się od wszystkiego, zarówno od ciężkich, jak i od lekkich grzechów, tylko wtedy, kiedy my zawołamy. Kiedy my wykonamy ten jeden krok. Święty proboszcz Jan Vianney mówi, ty masz zrobić tylko ten jeden krok. Jezus zrobi dziewięćdziesiąt dziewięć w twoją stronę.
To jest niebywałe. I w pewnej chwili, wiecie co zobaczyłem? Właśnie w tej wizji zobaczyłem, jak spadają z nas rzeczy, z którymi przyszliśmy do kościoła. Obserwowałem to, po prostu stałem zadziwiony, wiem, nie wiem, czy było widać, czy nie. Stałem zadziwiony i zobaczyłem, że to wszystko dzisiejszego dnia, dzisiejszego dnia jest w mocy przyjęcia albo odrzucenia jako obdarowanie tego wieczoru. Nie chcę tutaj powiedzieć tego, że ktoś, kto się pojedna z Bogiem, nie potrzebuje pojednania z Kościołem w sakramencie pokuty i pojednania, bo po to w Słowie Bożym mamy napisane: wyznawajcie sobie grzechy. I dalej do kapłanów Jezus mówi do swoich apostołów: komu odpuścicie, temu są odpuszczone, komu zatrzymacie, są mu zatrzymane, ale nie uzależnie od chimeru księdza, tylko od pięciu warunków, które mamy w Piśmie Świętym, a które my nazywamy warunkami sakramentu pokuty i pojednania. Zła wiadomość jest taka, że człowiek sam z siebie nie jest w stanie rozwiązać swojego problemu, a dobra jest taka, że to Jezus chce brać nasz problem na siebie. I to jest cudowne. Jezus chce brać, chce brać nasz problem na siebie. Po co? No po to, żebyśmy byli grzesznikami, którzy widzą, jak są ukochani przez Pana. Ponieważ za chwileczkę rozpoczynamy mszę świętą, jeszcze dotkniemy tej tajemnicy nieprawości, tajemnicy grzechu, ale zapraszam nas teraz, już w tym momencie, abyśmy poprosili Ducha Świętego, żeby pozwolił nam zobaczyć, zobaczyć, co robi ten, który jest zwodzicielem, ojcem kłamstwa z naszym życiem. Co robi ten, który wprowadza bałagan w naszym życiu. Żeby Duch Święty pozwolił nam zobaczyć te pułapki i te miejsca, którymi ten, który jest kłamcą i zabójcą, jak słyszeliśmy w tym początkowym filmiku, żeby Duch Święty pokazał nam to, byśmy mogli rzeczywiście potem, w czasie wieczoru chwały, w czasie modlitwy przed Najświętszym, do Niego z tym przyjść. Zapraszam, powstańmy. Duchu Święty, proszę Ciebie, odkryj, odkrywaj prawdę o nas i pomóż nam, abyśmy chcieli tę prawdę o nas przyjmować.
Zapraszam, powtórz za mną proste słowa tej krótkiej modlitwy. Duchu Święty, uznaję swoją grzeszność i potrzebuję Ciebie, abyś pokazał mi wszystkie pułapki, wszystko to, co mnie wiąże i oddziela od miłości Jezusa.
I oddziela od miłości Jezusa.
Przyjdź, Duchu Święty, ze swoim światłem do mojego życia.
Przyjdź, Duchu Święty, ze swoim światłem do mojego życia.
Przyjdź ze swoją mocą,
Przyjdź ze swoją mocą,
abym nie bał się nazywać prawdy prawdą,
abym nie bał się nazywać prawdy prawdą,
a kłamstwa kłamstwem.
a kłamstwa kłamstwem.
Przyjdź z oddzieleniem ziarna od plew.
Przyjdź z oddzieleniem ziarna od plew.
Przyjdź z wolnością, którą tylko Ty możesz dać.
Przyjdź z wolnością, którą tylko Ty możesz dać.
Przyjdź z mocą, której teraz potrzebuję.
Przyjdź z mocą, którą teraz potrzebuję.
Duchu Święty, działaj.
Duchu Święty, działaj.
Duchu Święty, dotykaj.
Duchu Święty, dotykaj.
Amen.
Otwórz me oczy, o Panie! Otwórz me oczy i serce, chcę widzieć Ciebie.